Przemysław Talkowski, witam w programie Państwo w Państwie, w którym pokazujemy, jak złe prawo i błędy urzędników niszczą polskich przedsiębiorców. Jednym z nich jest Jerzy Książek, który sprzedawał tanie cygara. No nie takie jak to, proszę państwa, które trzymam w ręce, bo to cygaro kubańskie, które kosztuje około 40 zł, tylko takie czeskie cygara. No, różnią się od tych kubańskich nie tylko, jak państwo widzą, wyglądem, pewnie smakiem, ale także i przede wszystkim ceną. 2 złote. Tyle kosztowało to cygaro, niecałe 2 złote w Polsce. Jerzy Książek sprzedawał tych cygar coraz więcej. Było coraz więcej chętnych Polaków, którzy je kupowali. Jego firma tym samym zarabiała coraz więcej. I wtedy nagle na granicy celnicy z Bielska Białej zatrzymują cały transport z tymi cygarami i stwierdzają, że przedsiębiorca próbował oszukać Skarb Państwa, bo to nie jest cygaro ich zdaniem, tylko tytoń do palenia, który opodatkowany powinien być o wiele wyższą akcyzą.
Dostali panowie funkcjonariusze rozkaz od swojego przełożonego, że mają zatrzymać towar, który będzie się nazywał czeska kłosowka, gdyż w ich mniemaniu jest to tytoń do palenia, a nie cygaro. Poprosiliśmy o jakieś dokumenty, które by stwierdzały. Przekazali tylko informację, że ich przełożeni twierdzą, że mają dokumenty, które stwierdzają, że jest to tytoń do palenia.
Firma Kentpak posiadała wszystkie dokumenty stwierdzające jednoznacznie oznakowanie tego towaru jako cygaro. Izba Celna nie posiada żadnego dokumentu.
Panowie odpowiadali, że jest to zgodnie z wolą przełożonych i że taka procedura jest normalną rzeczą.
Dla nich czeski dokument to nie jest dokument, ale unijny dokument też jest dla nich ważny, bo polski urzędnik ma swoje jakieś... On w oczach wszystko <laughs> prześwietli chyba i widzi. Bo dla niego ani certyfikaty unijne, ani czeskie, ani nawet polskie nie są ważne.
Sąd Rejonowy w Pszczynie podjął decyzję o uznaniu przeszukania i zatrzymania rzeczy dokonane przez urzędy celne za bezzasadne.
Pamięta pan sytuację, że był zatrzymany towar przez państwa?
No, przy kontrolach takie rzeczy się mogą zdarzać.
A zapoznał się pan z tym postanowieniem sądu w Pszczynie, który mówił, że to było niesłusznie zatrzymany towar?
No być może tak było, ja nie pamiętam szczegółów sprawy. Działamy w oparciu o przepisy prawa. Jeżeli byśmy mieli wątpliwości, pewno byśmy się zastanawiali dłużej.
Ja myślę, że nie celem był pan Jerzy Książek, tylko celem był tutaj towar, który naprawdę trafił szeroko na rynek.
Ja sprzedawałem cygara, nic z tym nie robiłem. Jeżeli urząd celny chciał mi coś udowodnić, no to należałoby mnie osobiście, tak mi się wydaje, złapać na jakimś gorącym uczynku, na przykład, że ja coś wytwarzam jeszcze z tego cygara dodatkowego.
Panie naczelniku, jest pan przekonany, że to jest tytoń, a nie cygaro?
A jaką decyzję wydałem?
Że jest to tytoń.
No. My mieliśmy do wymierzenia podatek akcyzowy, tak żeśmy go wymierzyli. Nie będziemy rozmawiać na ten temat.
Automatycznie wszystkie lokalne jakieś tam portale internetowe podłapały temat. Okazały się publikacje, że hurtownia spod Złotoryi sprzedaje nielegalne cygara.
Gdyby to było parę lat wcześniej, to na pewno mąż byłby w więzieniu. A w tych czasach obecnie już tak łatwo nie wsadzać ludzi do więzienia. I to jest jedyne szczęście w tym całym nieszczęściu.
Mama została oskarżona o paserstwo akcyzowe. Załamała się nerwowo. Jeszcze wcześniej tato dostał po pierwszej sprawie zawału. No i tak po prostu zostaliśmy potraktowani.
Proszę Państwa, wyroby tytoniowe w naszym kraju opodatkowane są akcyzą. Niezależnie czy to są cygara, tytoń do palenia, czy papierosy. Z jedną różnicą, że papierosy czy też tytoń do palenia opodatkowane są kilkukrotnie wyższą akcyzą niż cygara, prawie siedmiokrotnie wyższą. Kiedy celnicy uznali, że te czeskie cygara to nie są cygara, tylko tytoń do palenia, no stwierdzili, że Jerzy Książek próbował oszukać Skarb Państwa, bo powinien zapłacić o wiele wyższą akcyzę i taką mu naliczyli na kwotę 13 milionów złotych. Ten dług cały czas wisi nad przedsiębiorcą, mimo że cztery pierwsze decyzje celników z Bielska-Białej zostały uchylone przez Wojewódzki Sąd Administracyjny, który przyznał przedsiębiorcy rację, stwierdził, że to on ma rację, a nie celnicy. Jerzy Książek jest z nami. Witam pana, witam także pana wspólnika Łukasza Gila.
Witam Państwa.
Niech pan nam wyjaśni może jedną sprawę. Jak to jest możliwe, że to, co trzymam w ręce, celnicy uznali nie za cygaro, tylko tytoń do palenia?
To pytanie trzeba by było zadać urzędnikom celnym, a nie mnie. Ja posiadam wszystkie dokumenty na to, że to jest cygaro.
Widział pan wypowiedź naczelnika Urzędu Skarbowego.
Celnego.
Jak pan ją odbiera?
No, pewnie pan dostał jakieś przyzwolenie z góry, skoro mówił, że musiał naliczyć podatek akcyzowy.
Musiał naliczyć podatek akcyzowy?
Taka była jego wypowiedź.
Panie Łukaszu, To jest dla przeciętnego Polaka, nie wiem, nawet kogoś, kto nie pali papierosów czy tytoniu w ogóle, wygląda rzeczywiście jak cygaro, to co trzymam w ręce, tak?
Tak.
Dlaczego celnicy powiedzieli nie, nie, to jest tytoń?
No, tak jak pan Jurek powiedział, no, to po prostu była moim zdaniem walka urzędników na zlecenie kogoś, bo zabierało to.
Jak przepisy określały to, co trzymam w ręku, taki wyrop tytoniowy?
Przepisy jednoznacznie oznaczały to jako cygaro.
Że to jest cygaro, a nie tytoń do palenia.
Tak.
No, proszę Państwa, my zdajemy sobie sprawę, jak wielki jest problem nielegalnego handlu wyrobami tytoniowymi w naszym kraju. Dla przykładu, w zeszłym roku Polacy kupili około 9 miliardów sztuk przemycanych i podrabianych papierosów. Tyle, że naszym zdaniem Jerzy Książek stał się kozłem ofiarnym walki zarówno urzędników, jak i służb specjalnych z tym nielegalnym procederem. On został wrzucony do jednego worka z przemytnikami. Nasza reporterka Małgorzata Cecherz dotarła do oficera Centralnego Biura Śledczego, który ujawnił nam, że zdarza się, że w tym procederze biorą udział także urzędnicy.
Podziemie w Polsce istnieje?
Istnieje. Istnieje wiele zorganizowanych grup przestępczych, których głównym zajęciem jest przemyt papierosów, nielegalne przetwarzanie tytoniu bądź nielegalna produkcja papierosów. Ten efekt finalny, który czasami jest pokazywany w telewizji, to efekt kilkumiesięcznej, czasami rocznej, a czasami więcej pracy policjantów, wytężonych, żmudnych analiz. Sama akcja jest skrupulatnie przygotowana, ale zawsze są takie nieprzewidywane sytuacje, które się mogą zdarzyć. Nie wiemy do końca, kogo zastaniemy na miejscu, nie wiemy, jakie zagrożenie tam czeka na nas w środku, więc zwykle używamy do tego wyspecjalizowane wydziały.
Czy w takich akcjach operacyjnych udaje się zatrzymać mózgi tej operacji, czy tylko takie płotki, które gdzieś tam były wykonawcami?
Mózgi są najtrudniejsze do zatrzymania, często trzymają się z daleka od całego procederu, wydają polecenia, prawie nigdy ich nie ma na miejscu. Robią to za nich ich ludzie, także są bardzo trudni do zidentyfikowania i do złapania.
To są nie tylko magazyny, ale to są tam normalne domy. Tam mają swoje jakieś takie kanciapy, w których nocują. To nie jest tak, że oni się tam pojawiają od czasu do czasu, tylko oni tam stacjonują i to jest tak trudne do wychwycenia.
Tak. Była taka nielegalna fabryka, w której pracowali nasi obywatele. W pomieszczeniach na dole mieszkali Polacy, mieli tam zaadoptowane prysznice, kuchnie, mieli zakaz wychodzenia poza teren posesji. Co drugi, trzeci weekend byli wożeni do domu, po to, żeby się nie rzucać w oczy. Bywało tak, że fabryki pracowały jako na przykład stolarnia. Jedna z fabryk zlikwidowana, także byli tam ludzie przywożeni, pracowali od godziny 7 do 15 czy od 7 do 17, żeby nie wzbudzić podejrzeń sąsiadów i byli zawożeni, tak?
Tytoń w postaci właśnie czego często trafia na teren naszego kraju?
Tytoń trafia głównie w postaci krajanki tytoniowej do nas. Jest to już towar nielegalny. Często towarem maskującym w dokumentach jest zupełnie coś innego albo coś, co podobnie wygląda jak tytoń.
Czy w skład tej zorganizowanej grupy przestępczej wchodzą ci urzędnicy celni, którzy na granicy na przykład są dogadani ze swoimi jakimiś kolesiami, którzy wwożą na teren Polski? Czy jest taka współpraca tych urzędników z przemytnikami?
Zdarzały się przypadki, gdzie w sprawach mieliśmy skorumpowanych funkcjonariuszy służby celnej bądź czasami Straży Granicznej.
Czy to podziemie można zlikwidować? Czy to jest naturalna rzecz, która sama się nakręca, rozwija, rozpędza, nie do powstrzymania?
Walczymy z tym, myślę, skutecznie, natomiast ja mam wrażenie, że w miejsce każdej zorganizowanej grupy po jakimś czasie powstaje nowa. Nie sądzę, żeby kiedykolwiek udało się zatrzymać ten biznes do końca.
Jest z nami Piotr Niemczyk, były wiceminister gospodarki, członek Rady Konsultacyjnej przy ABW. Pan bardzo dobrze zna szczegóły, jak działa podziemie tytoniowe w naszym kraju. Niech pan powie, jakimi metodami, jakimi sposobami te nielegalne czy też przemycane do Polski papierosy trafiają do naszego obrotu?
To może duża przesada, że ja znam dobrze metody działania zorganizowanej przestępczości, musiałbym do niej należeć, a jednak jestem dosyć daleko, nawet będąc członkiem Rady Konsultacyjnej przy Ośrodku Szkolenia ABW, bo to pewna różnica.
No to przesadziłem.
Ale rzeczywiście interesuję się tym od paru lat. Moja firma zajmuje się monitorowaniem szarej strefy, czarnego rynku wyrobów akcyzowych i rzeczywiście jest tego dużo. Tutaj padła w tym materiale informacyjnym liczba około 9 miliardów papierosów, które są spalane przez Polaków, a są to papierosy nielegalnego pochodzenia. To są po pierwsze papierosy głównie z przemytu, z czego najwięcej tych papierosów wjeżdża obecnie z Białorusi. Ponad 50% papierosów na polskim czarnym rynku to są papierosy z Białorusi.
Gdzie to jest ukrywane?
To jest bardzo różnie ukrywane. Jakaś tam część, chociaż mniejsza, wjeżdża w bagażach tak zwanych mrówek, czyli osób, które przechodzą przez granicę, przejeżdżają granicę praktycznie codziennie. Takich osób jest około 30 tysięcy na wschodniej granicy Polski, które praktycznie codziennie, co nie rzadziej niż raz na parę dni, przewożą niewielkie ilości papierosów. Natomiast rzeczywiście duże transporty wjeżdżają w tirach. W tirach pod podłogą tira mieści się około miliona papierosów.
No,
Jeżeli naczepę tira wypełnimy po sufit, to jest to 8 milionów papierosów.
Jerzy Książek wwoził cygara czeskie tirami. Rozumiem, że celnicy, z tego co pan mówi, mogli się na to rzucić. Pytanie tylko, jest z nami Zbigniew Konwiński, poseł Platformy Obywatelskiej z Komisji Finansów Publicznych. Wie pan, dlaczego pokazaliśmy ten materiał? Bo naszym zdaniem miotła, która musi zmiatać przecież Nielegalny handel papierosami niestety zahaczyła także o firmę Jerzego Książka. Wie pan, ja rozumiem, że państwo, też władza, którą pan reprezentuje, musi z tym walczyć, tylko pytanie, dlaczego przy okazji niszczy się dobrze działającą firmę?
Wie pan, w jakimś momencie zawsze jest człowiek, który podejmuje decyzję i stąd na przykład w ubiegłym roku, 19, dokładnie 17 maja, weszły nowe przepisy w życie, które mówią o odpowiedzialności urzędników za błędne decyzje, bo jak rozumiem, pan Książek miał odpowiednie dokumenty, miał WIT czeski, tak jak się zapoznałem, WIT polski,
Wiążącą informację taryfową.
taryfową, tak, wygrał już sprawy, zdaje się, sądowe. Jeżeli ta decyzja byłaby podjęta wobec pana Książka po 17 maja 2011 roku, to urzędnik, który ją podejmował, mógłby ponieść daleko idące konsekwencje, łącznie z tym, że jeżeli pan w końcu jakby od Skarbu Państwa dostanie jakieś odszkodowanie, jeżeli pan pozwie państwo polskie i dostanie jakiekolwiek odszkodowanie, to urzędnik, który podejmował tę decyzję, byłby narażony na to, że to on musiałby jakby zadośćuczynić. Stąd
Pan się cały czas uśmiecha, dlaczego?
No pan tak fajnie mówi. Ładnie to brzmi dzisiaj tutaj z tego studia, natomiast jak się przeżywa to wszystko na własnej skórze, to jest zupełnie inaczej.
zgoda.
No ale
Andrzej Rozenek, Ruch Palikota.
Ale to na podstawie właśnie tych doświadczeń to prawo zostało ustanowione i zmienione w ubiegłym roku.
Dobrze, Andrzej Rozenek, Ruch Palikota. Rzeczywiście możemy czuć się lepiej, jak mówi Jerzy Książek, że mamy takie przepisy odpowiedzialności urzędniczej, skoro tej firmy już nie ma. Państwo nie dostanie ani złotego podatku od tej firmy.
No właśnie, mamy tu taki problem, że państwo najpierw samo tworzy problem, ponieważ nierówno opodatkowuje różne produkty z tej samej gamy towarowej, czyli w tym przypadku tytoń jeden jest wysoko opodatkowany wysokim podatkiem akcyzowym, drugi tytoń jest nisko opodatkowany. Licho wie, dlaczego cygara są niżej opodatkowane, toż to wyrób luksusowy, czyli powinny być co najmniej tak samo opodatkowane jak papierosy. No ale mniejsza z tym, państwo tutaj robi jakieś nierówności, po czym widząc, co się dzieje, przeznacza ogromne środki na walkę z tym zjawiskiem, czyli z tym problemem, które samo wytworzyło, wygenerowało, po czym jeszcze tłucze po drodze działające w świetle prawa dobrze funkcjonujące firmy, bo oczywiście tam, gdzie drwa się rąbie, lecą wióry. No, wygląda na to, że po prostu politycy, którzy tworzą prawo, i nie wiem, czy to było prawo na poziomie europejskim stworzone, czy na poziomie krajowym, wszystko jedno, ale gdzieś po prostu ktoś tu oszalał.
Pokażmy, o co chodzi w szczegółach, proszę państwa, bo to jest cygaro kubańskie. Ja je może w tej chwili rozerwę i pokażę państwu, że rzeczywiście ten tytoń w środku, który tutaj widzimy, no jego rzeczywiście trudno byłoby przesypać gdzieś do jakiejś bibułki i zapalić jak papierosa, tak? No, obiecuję, potem posprzątam. Natomiast to jest czeska kusowka, to jest to cygaro, które sprowadzał do Polski Jerzy Książek i jak je rozerwiemy, no to widać, że rzeczywiście ten tytoń można spokojnie przesypać do bibułki, no i zrobić z tego z tak zwanego skręta papierosowego czy coś takiego. Natomiast nie można, proszę państwa, obwiniać przedsiębiorcę za to, że zgodnie z przepisami prawa sprowadza Takie coś do kraju to jest nazywane cygarem, a celnicy uważają, że ktoś sobie z tego może zrobić papierosowego skręta, no i tak naprawdę zmiatają całą firmę, obiecałem, że posprzątam, zmiatają całą firmę z rynku.
Tak to.
Jest z nami,
Panie redaktorze, nie byłoby problemu, gdyby akcyza była równa na wszystkie wyroby tytoniowe. Nie byłoby żadnego problemu.
to też prawda, jest z nami Jarosław Królak z Pulsu Biznesu. Wie pan, bo mamy tak, mamy certyfikaty, które potwierdzają, że to są cygara, mamy wyroki sądu, które uchylają decyzje celników, a ja rozumiem, że celnicy odwołują się dalej, bo twierdzą, że przedsiębiorca próbował oszukać, tak?
No ja przede wszystkim to chciałbym zaznaczyć, że pan Jerzy to jest chyba szczęściarzem akurat w tej trudnej aczkolwiek sytuacji, bo będąc w takiej sytuacji, kiedy ma na karku organa celne i otrzymuje ogromne kary finansowe, nie idzie do aresztu. To jest w ogóle jeden z niewielu przypadków.
Niebywałe, tak.
Także to może sarkastycznie troszeczkę brzmi, ale rzeczywiście może się pan czuć tutaj
Znaczy w materiale wcześniej małżonka moja wypowiadała się na ten temat.
szczęściarzem. Natomiast nigdy oczywiście nikomu nie należy tego życzyć, ale chociażby w tym programie mieliśmy mnóstwo takich przypadków, gdzie niewinni przedsiębiorcy, mając kłopoty z jednym czy z drugim urzędem, za chwilę lądowali za kratkami na długie miesiące, a nawet lata.
Dostrzegamy chociaż takie plusy, tak?
Tylko proszę spojrzeć, jakie to były czasy i jakie lata.
No proszę pana, niewiele się chyba w Polsce zmieniło na tyle, bo obserwując te wszystkie perypetie, ciągle przedsiębiorcy narzekają na permanentne kłopoty i problemy z urzędnikami skarbowymi, celnymi, a przede wszystkim z prokuraturą.
Panowie, proszę
Prokuratura, tutaj trzeba by było zwrócić szczególną uwagę.
Państwa, Jerzy Książek walczy i jak zapowiada, będzie walczył o swoje aż do samego końca. Pierwszą bitwę z celnikami z Bielska-Białej przed Wojewódzkim Sądem Administracyjnym już wygrał. Teraz zaczyna liczyć straty, bo przedsiębiorca nie ma wątpliwości, że prędzej czy później państwo polskie za zniszczoną firmę mu zapłaci.
No na pewno chodzi o pieniądze, ale kto za tym może stać? Tego nie wiem.
Atakuje się firmy, które gdzieś tam nadal zostały, troszkę mocniej stoją na nogach. Teraz już może ktoś do tego dążyć, żeby po prostu pan Jurek został w tej walce sam, żeby odsuwały się od niego osoby, które były mu życzliwe.
Normalnie człowiek, który pracuje, jakiś tam mały biznesik sobie prowadzi, to sobie nawet nie zdaje sprawy z tego, co go może czekać.
Największy żal mamy do służb celnych, które bezprawnie zajęły towar. Oprócz tego do Izby Celnej, która na swoich stronach zrobiła z nas przestępców, dzięki której straciliśmy wiarygodność u klienta. Rodzice podupadli na zdrowiu i serdecznie im za to dziękujemy.
Ja myślę, że oni dobrze wiedzą, że nie mają racji, ale już nie przyznają się do tego. Pójdą w zaparte.
No, boli mnie to bardzo, bo żyję w tym kraju i płacę podatki. Uważałem, że prawo w Polsce jest normalne dopóty, dopóki się z nim nie zetknąłem, nie zderzyłem, jak z murem.
Tych firm jest naprawdę dużo i uważam, że po ostatecznym wyroku będzie taki pozew, czy to zbiorowy, czy pojedynczo wobec Skarbu Państwa.
Ja sobie nie wyobrażam, żeby ta sprawa skończyła się dla nas negatywnie. Ona musi się dobrze skończyć, bo sobie nie wyobrażam, że coś takiego mogłoby się skończyć dla nas wyrokiem innym niż pozytywnym.
Wierzę w to mocno i jestem przekonany, że zwyciężymy to i myślę, że tutaj akurat nad czym najbardziej ubolewam, to jest fakt, że podatnicy, czyli ludzie tak jak pani czy inni, którzy pracują na dzień dzisiejszy, a nawet emeryci i renciści, którzy też płacą podatki, no niestety będą musieli zapłacić ze swoich podatków duże odszkodowanie na naszą cześć.
Proszę Państwa, my nie mamy wątpliwości, że państwo polskie musi walczyć z nielegalnym handlem przemytem papierosami. Tyle, że Jerzemu Książkowi też na tym zależało, bo on handlował legalnie. Dla niego taki przemyt był po prostu nieuczciwą konkurencją. Jemu zależało dokładnie na tym samym. No, niestety został potraktowany jak przemytnik i z tego tytułu poniósł szkodę i pewnie my wszyscy, tak jak powiedział, podatnicy będziemy musieli mu za to zapłacić. Druga część programu Państwo w Państwie tylko na antenie telewizji Polsat News oczywiście, Polsat News. Zaczynamy już za kilka sekund. Przemysław Talkowski. Do zobaczenia.
Trzeba pamiętać o tym, że od każdej paczki papierosów jest odprowadzany podatek. Podatek akcyzowy, podatek VAT. Przestępcy tego nie robią.
Nie możemy się zgodnie z obowiązującymi przepisami wypowiadać w tej sprawie.
Wygraliśmy 4 sprawy w WSA w Gliwicach, a pan dyrektor Izby Celnej brnie dalej w tym samym kierunku i wydaje kolejne decyzje wiążące i podtrzymujące.